Szanowni Państwo, jesteśmy przed ambasadą amerykańską. Jesteśmy tutaj, żeby wesprzeć i przypomnieć Państwu, i rozpropagować wśród Was tą pikietę przeciwko wojnie, przeciwko wpychaniu Polski do wojny. Jest z nami kolega Giedroyć, Stefan Giedroyć. I właśnie, co to jest raport Draghi?
No to Draghi to jest włoski polityk, który pełnił funkcję w Brukseli, był prezesem chyba jakiegoś banku i na zlecenie elit brukselskich napisał taki raport i on analizował sytuację gospodarczą w Stanach Zjednoczonych, w Chinach i w Unii Brukselskiej. I niestety z tego raportu wynika, że Unia Brukselska idzie na dno. Przez 20 kilka lat gospodarka Chin wzrosła siedmiokrotnie, a Unii Brukselskiej stoi w miejscu. A jakie są tego przyczyny? No to jest polityka migracyjna, to jest Zielony Ład, to są wydatki na COVID, bo tak, jak była, jak to nazwać, nie wiem, no były te rozwiązania dziwne w czasach COVID-u, gdzie wstrzymywano działalność zakładów różnych, no i na przykład Polski. I w Polsce wydano około 200 miliardów złotych na tarcze w ramach rekompensaty za wstrzymanie działalności. I skąd były te pieniądze? Z kredytu. Później jest to słynne KPO, gdzie to KPO miało pobudzić gospodarkę. No a to KPO to też jest kredyt. A jednocześnie to KPO narzuca nam takie rozwiązania, że wymusza pewne rozwiązania. Nie dość, że to jest kredyt, ale musimy jeszcze spełnić pewne wymogi, które są miłe Unii Brukselskiej. My nie jesteśmy za Unią Brukselską w tej formie. No i teraz tak. To KPO miało rozruszać gospodarkę, niestety tak się nie dzieje. No i on tam opisuje dokładnie, można do tego zajrzeć. I co proponuje Draghi? Żeby znowu wziąć kolejny kredyt i kolejne poczynić inwestycje. Ja już nie pamiętam, ale lwia część tych inwestycji to pewnie ma iść w przemysł zbrojeniowy.
Tak jakby.
I to wszystko nam się nie podoba.
Czyli można porównać, że Unia Europejska jest w sytuacji Adolfa Hitlera, który, żeby uniknąć manka, musiał wywołać wojnę. Został do tego doprowadzony przez polityków, przez doradców czy agenturę waspowską, której był agentem. I teraz trzeba powiedzieć odważnie i wyraźnie, no już jest niewątpliwe, że Unia Europejska jest agenturą waspowską. Proszę Państwa, Wielka Brytania jest poza Unią Europejską, jest poza Europą, to jest wyspa niedaleko Europy. Izrael to nie jest Europa, to jest Azja. Stany Zjednoczone, wiadomo, Ameryka Północna. To są trzy państwa, które są daleko poza Europą i nagle się okazuje, że pod ich kuratelą cały czas jesteśmy i oni tak prowadzą nas, żebyśmy byli krajem, związkiem krajów absurdalnie zarządzanych. No i jesteśmy absurdalnie zarządzani.
Dominium. Mamy być dominium.
Mamy zginąć. Mamy zginąć. Proszę Państwa, Stany Zjednoczone na południowej swojej granicy budują mur. Wpuszczają tylko takich Latynosów, jakich chcą. Natomiast nam, Europejczykom, każą przyjmować kwoty imigrantów obłędne, które złamią nasz kręgosłup demograficzny. Czas się temu przeciwstawić. I tutaj trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że mamy być antyamerykańscy. Ludzie, którzy rządzą tutaj, czyli o tutaj właśnie, tutaj siedzą, w tej ambasadzie, to są nasi wrogowie. To jest ambasada naszego wroga, który chce, żeby nas nie było. Nazywa się to, chce nas zdepopulować. To jest ładna nazwa. Chce, żeby nas nie było, chce nas unicestwić. W tej sytuacji jest wskazane bardzo roztropne postępowanie, ponieważ próbkę tego, co mogą z nami zrobić, mamy w Palestynie. Mogą z nami zrobić wszystko. Dlatego postępowanie potrzebne jest bardzo wyrachowane, bardzo mądre, przebiegłe. Rok temu mieliśmy uaktywnienie się agenta, trzeba o tym jasno powiedzieć, agenta waspowskiego w polskim Sejmie, który podżegał nas podżega i będzie podżegać nas do działań gwałtownych, które mają zakończyć się przegraną. My proponujemy Państwu działania zrównoważone, obliczone na polityczny, ekonomiczny sukces przeciwstawienia się WASPO. Mówię o tym od bardzo długiego czasu. Możecie Państwo o tym się przekonać, studiując moje wypowiedzi w internecie od wielu lat. Teraz jest czas na zapisywanie się do Stronnictwa Narodowego, na współpracę z nami, bo no, tutaj myślę, że jest już, no, ten czas dojrzewa. W 2025 roku będziemy w wyborach prezydenckich, będziemy naciskani, żeby dokonywać jakichś wyborów. Nie musimy wykonywać żadnych głupich wyborów. Nie musimy popierać kogoś, kto nas nie popiera. Naprawdę niczego nie musimy.
Ja tylko dopowiem, bo my tu przed chwilą powiedzieliśmy, że Stany Zjednoczone nie są niestety naszym przyjacielem, ale żeby była jasność, Ukraina też nie jest naszym przyjacielem i Rosja też nie jest naszym przyjacielem.
Naszym przyjacielem jest zorganizowany naród polski, armia polska, która nie będzie podlegała Mossadowi, czy Deep State, czy armii brytyjskiej. To są nasi przyjaciele, uzbrojeni Polacy. Natomiast tutaj, co się dzieje, to sami Państwo wiecie. Jesteśmy molestowani przez różnych agentów.
Którzy domagają się ode mnie przeprosin, że publicznie stwierdziłem, że armia polska jest podporządkowana Mossadowi. Więc ja nie przepraszam, powtórzę, to tak właśnie jest. Tak właśnie jest. Ci ludzie będą pod przywództwem izraelskim starali się nas skrzywdzić. Dlatego trzeba też odzyskać polskie służby mundurowe, polskie siły zbrojne. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem.
Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora.
Mieliśmy niedawno zachodniej. Chyba pierwszy zrobili krok wstecz.
Niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. W naszej historii wprowadził Jan Ład.
Panie Eugeniuszu,
Zabrał wrogom polskie niechlubne przywileje. Teraz Roman Dmowski wśród kolegów
teraz my jesteśmy kolonią.
To jest gorzej.
swych razem z Zamojskim z nieba się śmieje.
Nacją, bo my sobie na
Takiego Romana, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora.
Wyznacznikiem i człowiekiem, który...
Niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora.
Tak, to sama mi na myśl, że... Protetyków.
Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora.
Taki żołnierz zginie, powiedzmy, na granicy. Każdego z posłów do każdego sejmu. Tylko żeby złotówkę wyrugować, żeby
Niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora.
Wojskowe na Ukrainie ze swoim
Panie Eugeniuszu, chwila refleksji.
Pójdziemy za.